Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku na kanale Motoryzacja z inżynierskiego punktu widzenia. Dzisiejszy odcinek będzie krótki, będzie uzupełnieniem ostatniej serii, gdzie poruszaliśmy tematy związane z geometrią motocykla. Któryś z widzów podsunął temat związany ze zmianą wyprzedzenia w osi wzdłużnej motocykla w czasie pokonywania nierówności. Faktycznie w czasie pokonywania nierówności może dojść do takiej sytuacji, że wyprzedzenie zmieni swoją wartość z dodatniej na ujemną. Spójrzmy na rysunek. Po lewej stronie mamy jakieś tam przednie zawieszenie motocykla, mamy lagę, mamy naszą główkę ramy, no i mamy tą oś główki ramy. Sumarycznie daje nam to jakieś tam wyprzedzenie dodatnie. No i teraz jedziemy sobie po jakichś nierównościach. To jest oczywiście rysunek, który jest troszkę wyolbrzymiony, tak? Chociaż może nie do końca, czasami takie nierówności pewnie na motocyklach też się pokonuje. No ale okej, zobaczmy, co tu się stało. Jedziemy sobie po tych nierównościach, próbujemy pokonać jakąś nierówność i zobaczmy, chwilowy punkt styku koła z jezdnią znajduje się teraz w tym miejscu, a nie w tym miejscu. Nie leży on dokładnie tutaj pod środkiem koła w tym miejscu, tylko jest tutaj. No a co w związku z tym? Ano to, że wyprzedzenie zmieniło swoją wartość na ujemną. Zobaczmy. Teraz oś główki ramy przecina nawierzchnię jakiejś tam jezdni w tym miejscu, czyli przed punktem styku koła z jezdnią, a tak jak powiedzieliśmy w poprzednich odcinkach, jeśli taka sytuacja występuje, gdy oś główki ramy przecina jezdnię przed punktem styku koła z jezdnią, no to mamy wyprzedzenie ujemne i tu wtedy stabilizacja koła nie występuje i jakiś czynnik zakłócający może doprowadzić do wywrotki motocykla. To była taka pierwsza część, pierwsza dygresja dotycząca ostatniej serii, natomiast druga będzie dotyczyła zawieszeń stosowanych w motocyklach BMW. Jeden z widzów napisał do mnie, że posiada taki motocykl i nie wie, jak w jego motocyklu zrealizowane jest wyprzedzenie, skoro nie ma takiej wyraźnej główki ramy jak w większości motocykli, które spotykamy. No i zaraz to wytłumaczę na kolejnym rysunku. Tutaj przygotowałem dwa rozwiązania, które stosowało albo i stosuje do tej pory BMW. Telelever i duolever to jest przednie zawieszenie, które możecie spotkać w motocyklach BMW. No i co tutaj się takiego wydarzyło? Może zajmiemy się najpierw tym teleleverem. Wiemy, że tutaj mamy jakiś wahacz, no i tutaj mamy ten punkt obrotu całego zawieszenia. Jakby taką wirtualną osią główki ramy w naszym przypadku będzie oś, która przechodzi przez ten górny punkt obrotu, no i przez ten sworzeń wahacza. Idzie sobie gdzieś ta oś dalej, przecina tutaj jezdnię, no i wyprzedzenie to jest odległość między punktem styku koła z jezdnią, a tą osią, która przechodzi przez te nasze dwa przeguby. No i dokładnie taka sama sytuacja będzie w przypadku zawieszenia duolever. Mamy ten górny sworzeń wahacza, dolny sworzeń, no i oś, która przechodzi przez środki tych sworzeni, no to będzie taka nasza wirtualna oś główki ramy i Wyprzedzenie, podobnie jak w klasycznych rozwiązaniach z widelcem teleskopowym, jest realizowane tak jak widzicie tutaj na rysunku. To byłoby z grubsza tyle. Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka, za obejrzenie poprzednich odcinków. Zapraszam do kolejnych odcinków i do subskrypcji. Zachęci mnie to do wykonywania kolejnych filmów. Dzięki, do zobaczenia.